Siemanko, z tej strony Kamilek Strike. Jesteśmy dzisiaj na The Wallsie i szybko musimy wybrać klasę. Dobra, mamy. Mm, tak, jesteśmy na arenie The Walls. I P oczywiście w opisie. I od razu ruszamy po... po żarcie. Żarcie najważniejsze. Chociaż w sumie będę, będzie, będą ciastka. O Jezu, nic nie mam. Pff. Dobra, to się nie opłacało. Ale, ale... Nie będziemy płakać nad żarciem, bo sobie zetniemy drzewka. Tak, super wyczyn. Tutaj yy, tak naprawdę itemy wszystkie najpotrzebniejsze są w stone'ie. Można powiedzieć, czyli że dropią ze stone'a i nie trzeba męczyć się nad szukaniem, tylko po prostu troszeczkę pokopać. No. Yy, tak, to będzie taka nasza arenka, którą sobie pogramy. Yy, właśnie dziwnie, bo jestem dzisiaj sam. Mm, jestem sam, ponieważ... No ponieważ tak po prostu, no... Chciałem zrobić coś innego. No i jestem sam, no. Dobrze. To sobie zrobimy stół. Postawimy go tu. Tak, wiem, że powinienem wyłączyć czat, ale nie będę wyłączał, bo jest mi potrzebny. Yy, nie pytajcie się po co. Powinniście się skapnąć. Dobra, powiem wam. A mianowicie będę yy, będę no, patrzył, ile jeszcze arena będzie trwać i takie inne duperelki. Dobra, no to sobie zrobimy kopalnię. Powiem wam. Yy, wzięliśmy sobie klasę górnik. Czyli, że mamy już taki... Po co ja robię? Dobra, nie, bez komentarza. Fail. <laughs> Zrobiłem, zrobiłem kill off, jak mam kill off. Nie, no spoko. Dobra, poczekajmy sobie, aż coś dropnie nam. O, już ciasteczko nam się dropło, fajnie. Jedzonko jest. Bo tych chlebków to zbytnio nie będziemy mieli. O, diament, diament. Yy, najważniejsza rzecz tak naprawdę. Yy, no, zrobimy sobie diamentowy miecz. Co za idiota. Bez obrazy.
Zmarnuję, zmarnujemy sobie ten, ten kill off. Boże, chciałem powiedzieć miecz. No bo nie mamy co z nim zrobić. Okej, mamy już diaksowy mieczyk. Ten typ se poszedł. Okej, weźmiemy sobie, zaklejmujemy to. Zaklejmujemy. Aha, spoko. Nie no, nic nie było. Dobra, nic nie słyszeliście. Uznajmy tak. Dwa piecyki sobie zrobimy. Tak, wiem, kopię żelazo, a się nie da. Dobra. To jest teraz tylko nasze. Okej, to mamy diamonda, to sobie już od razu kombinujemy z mieczykiem. Co on odwala? Wy mi powiedzcie, bo ja go nie rozumiem. Czy on będzie niszczył craft? A dobra, niech sobie niszczy. Trudno. Jeśli on zniszczy, to trudno. Dobra, my, my się nie zajmujemy typami. Wow. Widzę, że ludzie już zaczęli... O, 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 diamond! Jaki typ? Złapał moje item. Złapał mojego diaksa. No nie. Kto to taki mądry? Tak, bardzo mądry. Przepalam jedno żelazo. Dlaczego już, już wszyscy wykopali? Nie ma już miejsca, nie ma gdzie kopać. Czemu nie kopię tym żelaznym? Ponieważ... Yy, no mnie nie ma sensu. Zrobiłem kamienny, no to już go dokończę. No nie, no bo nie będę tak zostawiał. Lol. Gincie liany. Żelazo włożymy. Co ja takiego mam? Nic nie mam. Dobra, zrobimy sobie... O, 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 diamonds. Super. Kilof diaksowy w ogóle sobie zrobimy. Jeśli będą jeszcze dwa diamenty. I to zaczniemy kopać, bo tam tu już nie ma miejsca. No, tam już nie ma gdzie kopać. Dobra, tu nic nie ma. Nie widzieliście tutaj nic. Okej, kilofik się skończył. Dobra, kopiemy tym, będzie szybciej. Gdzie w ogóle? Niezniszczalność tylko naprawdę. Chyba niezniszczalność. Yy, proszę nie hejtujcie, jak się pomyliłem. <clears throat> Nie wiem, ile nagrywam. Nie wiem, ile chcę nagrywać. <clears throat> Spróbuję tak po trochę jak może pięć minut, nie wiem.
O, na bogato, dobra, robimy sobie kilofik. Dobra, wiecie co? <clears throat> Na tyle to by było w tej części The Wallsa z Kamilkiem, tak. Dobra, wiecie co, to zaraz, zaraz, zaraz będzie druga część. Mm, no, zaraz, niedługo. Co ja zrobiłem? To chociaż może mają coś ciekawe. Uuu. O. To... Ja chcę to, ja chcę tego, ja będę miał większy enchant, lepszy enchant, emeraldę, emeralda, szybko! Co, czym ja kopę? Nie wiem, zakopę cię jakoś, osadniku. Proszę, to ten. Fuck, to nie ten. To ten? Nie ten? To ten? Nie. Jak będę miał emeraldę, to będę się tak cieszył. <clears throat> Ludzie, będziemy mieli trochę większy level. Będziemy mogli trochę więcej enchantować. Ej, dobra, to by było na tyle. O, emerald, emerald! Oh yeah. To trzeba mieć trzy emeraldy, naprawdę. Co, ja się nie skapłem na to. Moja skapa wielka. Dobra, nie, emerald, dropajcie, dobra. Nie, to już koniec tego, tej części, no to spotkamy się w następnej. Cześć!